Oh, hello there!
Siemanko, wypiję z mojej kuchni, kurwa.
Hi, I'm Keanu Reeves. It's great to be here.
Siemanko, witam w mojej sejmie. Dzisiaj zajmiemy się testem Ja jej nawet nie zjadłem. No weź to wyłącz, wyrzuć to. Raz, dwa, trzy.
Then check this out.
Wszystko jest możliwe, gdy się uwierzy w siebie.
Zmieszaj 200 gramów silikonu i 100 ml syropu kukurydzy. Gotuj miksturę przez 137 minut i się zestrafuj. Sklej z rudowłosa.